Drugi list świętego Pawła do Koryntian, rozdział dwunasty, wiersz szósty i siódmy. Bo jeśli chciałbym się szczycić, nie byłbym bez racji. Powiedziałbym prawdę, wstrzymuję się jednak, aby ktoś nie przykładał do mnie miary nieodpowiadającej temu, co u mnie widzi lub co ode mnie słyszy, i nie łączył mnie z nadzwyczajnością objawień. Dlatego, by mnie uchronić przed pychą, wbito mi w ciało kolec. To jakby anioł szatana zesłany, by mnie upokarzać, żebym się nie wynosił. Duchowa pycha wynika z duchowych przeżyć. Duchowe przeżycia, które Pan ze swojej łaski nam daje, są ponadnaturalne, są szczególne. Są ponad ludzkie siły, ponad ludzki rozum. I również apostoł Paweł miał takie przeżycia, miał różne objawienia, które dał mu Bóg. Miał objawienie samego Jezusa Chrystusa. Nie znam jeszcze jednego takiego przypadku, żeby w taki sposób człowiek upamiętał się, rodził się na nowo dla Bożego Królestwa, jak apostoł Paweł, jeszcze gdy był Saulem, gdy widział wielką światłość z nieba, gdy słyszał głos z nieba. To było takie bardzo spektakularne. I nie było to jedyne objawienie czy duchowe przeżycia, które miał apostoł Paweł. Duchowe przeżycia mogą wprowadzić nas w taką wyniosłość, w taką pychę, która właśnie wynika z duchowego doświadczania Boga i bardzo z tego powodu jest ciężko do rozszyfrowania taki stan człowieka, swój własny, osobisty stan, dlatego że no przecież to wszystko związane jest z Bogiem, z czymś pięknym, z czymś duchowym, szlachetnym. Apostoł Paweł mówi, został wbity w moje ciało kolec, czy taki cierń, który mnie uwiera w moje ciało, jakby posłaniec szatana, aby mnie policzkował, aby mnie znieważał. W tym celu, abym się nie unosił pychą. Jest taka zasada, że gdy człowiek potrzebuje jakiejś korekty, najpierw jest werbalne napomnienie. Przez słowa, przez to, co słyszymy. Ale niejednokrotnie jest tak, że no właśnie to słowo już do nas jakoś nie dociera.
Ile razy słyszeliśmy słowo, Bóg się pysznym przeciwstawia, a pokornym łaskę daje. Już jesteśmy wręcz obyci z tym słowem tak bardzo, że czasami gdzieś ono, jak to się mówi, jednym uchem wchodzi, drugim wychodzi. A chodzi o to, żeby to słowo, by ta prawda, to napomnienie zagnieździło się w sercu, by przyniosło jakiś efekt pożądany, żeby człowiek był pokorny, żeby się nie wynosił. Apostoł Paweł mówi, no właśnie, wtedy, gdy słowo mówione nie dociera do człowieka, potrzebny jest taki mocniejszy bodziec. To jest właśnie posłaniec szatana, aby policzkować, aby znieważać. To jest tak, że gdy nie reagujemy na Boże Słowo, na Boże napomnienie w formie słowa, Bóg ze względu na niebezpieczeństwo, które nam grozi, popadnięcia w pychę, dopuszcza do pewnych trudnych sytuacji w naszym życiu, abyśmy się nie unosili pychą. Skoro apostoł Paweł miał takie doświadczenie, takiego trudu, takiego jakiegoś upokorzenia, o ileż bardziej my. Skoro Paweł mówi, żebym nie popadł w pychę, to jest ten cel. To widocznie też i gdzieś u Pawła było takie niebezpieczeństwo, czy nawet jakiś taki stan. Sam zdawał sobie sprawę widocznie z tego, mówiąc tak, że już gdzieś ta reakcja na słowne napomnienie nie była taka, jaka powinna być i musiało się coś wydarzyć, co go doprowadziło do upokorzenia, do uniżenia. Jakby posłaniec szatana. Niektórzy mówią, że to był jego słaby wzrok. Trudno tutaj dokładnie powiedzieć, co to mogło być. Myślę, że to było coś bardziej, bardziej dotkliwego, bardziej poważnego, bolesnego, jeśli chodzi o jego duszę. Bo to był, tak jak on tutaj nazwał też w innym tłumaczeniu, posłaniec szatana, czy anioł szatana, który by go policzkował, znieważał. Czyli no takie sytuacje, które faktycznie ściągają nas na ziemię. Duchowa pycha jest najbardziej niebezpieczna, bo jest najtrudniejsza do rozszyfrowania, do zdiagnozowania. To jest tak, jak ktoś kiedyś powiedział, gdy komuś czuć z ust nieprzyjemny zapach. On tego nie czuje, ale wszyscy naokoło czują to. Tak właśnie jest też z pychą. A przede wszystkim Bóg to czuje, bo czasami przed ludźmi możemy ukryć, możemy pozorować nawet pokorę, ale Bóg zna nasze serca, Bóg czuje wszystko.
I z obawy, żebyśmy nie popadli w pychę, tak jak w przypadku apostoła Pawła, czasami może dopuszczać do naszego życia trudności po to, żeby nam na nowo uświadomić, że bez Boga jesteśmy zerem. Potrzebujemy Boga. On jest wszystkim. On jest wartością naszego życia. My jesteśmy tylko glinianymi naczyniami, które Bóg chce używać. Bóg chce używać nas w swoim królestwie, byśmy byli Jego sługami, służebnicami, w pełni pokory i świadomości tego, że wszystko mamy od Niego i bez Niego nic uczynić nie możemy. I taka postawa daje też nam otwarte drzwi do takiego duchowego sukcesu, do przebudzenia, do tego, by Bóg nas mógł potężnie używać, bo właśnie pokora jest tą drogą, jest tą możliwością, tą, tym mechanizmem, można powiedzieć, który Bóg używa, żeby używać nas, nasze życie, nasze usta, nasze ręce, nasze nogi, tam gdzie jesteśmy, gdzie idziemy, aby w tym wszystkim była Boża obecność, Boża chwała, by rzeczywiście potężne dzieła były widoczne w naszym życiu, a my przy tym, abyśmy byli pokorni, uniżeni. Najlepiej jest reagować już na napomnienie słowne, ale kiedy ono nie funkcjonuje, Bóg z troski o nas, abyśmy nie odpadli, posyła różne doświadczenia, aby nas uniżyć, aby nas przybliżyć do siebie. Dziękujemy Ci, Boże, również za trudne doświadczenia w naszym życiu, które pokazują nam, że liczysz się tylko Ty i Ty jesteś najważniejszy i Tobie niech będzie chwała. Amen.